Siemano,
Rara Hira. Co?
zaszedłem nagrywanie. Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym Need for Speedzie Heat. W tle może być słychać RS-a i jego Rage. <laughs> Raz na jakiś czas. No jesteś tam?
No.
No to właśnie o tą osobę mi chodziło, co się przed chwilą odezwał. Jak już mam... Inaczej. Widzicie, mam szósty poziom. Sporo się pozmieniało swoją drogą pomiędzy materiałami. Oj. Sporo się... What the fuck, co ten... No nie! Kuźwa! Gliniarz mnie złapał.
Ja.
Nie, fuck off. Swoją drogą jeszcze... Ała! Jeszcze, jak widzieliście, sporo się zmieniło, jeżeli chodzi o moje auto. Ale tego się głównie działo na streamach. Więc... Jeżeli ktoś nie ogląda moich streamów, to szkoda. Znaczy to jego szkoda. To nieważne. Według tego, co mi jeszcze dostałem informację, że pewną rzecz mi się odblokuje po osiągnięciu 7. poziomu. No i... Kurde. Widzicie przy okazji, jak wygląda aresztowanie w hicie. Niestety zablokował mnie gostek przy płocie, by zostałem zablokowany, no i dupa, nie wiem jak się ruszyć. Dostępne są nowe samochody. Tak! O to mi chodziło. 200, 370, Bawara jakaś, M306, BMW, kolejny zresztą. Okidoki, czyli teraz pytanie, gdzie ja mogłem? Wyzwanie wyścigowe? Nie, nie to. Omiń. Zmienię auto, sprzedaj samochód. Nie mogę? Nie wiem dlaczego sprzedam niepotrzebnie ten samochód w sumie, bo... Nie wiem, czy mam jakiegoś samochód. Wybierz garaż ekipy, nie. Wyjadę na miasto w dzień i gdzieś spróbuję kupić samochód, tylko teraz nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to było. Teraz jesteś?
Teraz chyba sobie poszedł. No nic.
Chyba nie najgorzej ci poszło. Właśnie dostaliśmy
I właśnie teleportujemy się do warsztatu samochodowego. I teraz chcę kupić nowy samochód,
zaproszenie. Popracuj nad
żeby móc... Mam 86 koła w zasadzie, czyli mógłbym w teorii... Zobaczymy, gdzie mam tu... O Jezu, 108 tysięcy, o ja pierdolę. Mam zawsze Lotusa Elise. W prawym górnym rogu wam dorzucę ankietę, który samochód byście mi radzili kupić. O, jest Hondzina. Civic. Czy Nissana 370Z, czy Lotusa Exige, czy Exige, nie wiem jak to się czyta, czy to jajeczko. Ja poczekam do następnego materiału i w następnym materiale kupimy samochód. A teraz sobie pojeździmy sobie trochę tak. Brawo, mister Polski język, trudny język. Tutaj mam jakieś zawody, czy nie mam jakichś zawodów? Czy mogę do niej pojechać? Mogę do niej pojechać. Więc, tak, więc musimy siedzieć chwilę. Okej, dojeżdżam do Any. Dostępny w nocy. Start. Zabłyśnij, zmienimy samochód.
Lepiej, żebyś był gotowy.
Mi też miło cię widzieć.
Fajne przywitanie. Lepiej, żebyśmy był gotowy. Mi też się coś tam, coś tam.
A już są.
Oho, dobra, dojechałem do wyścigu. Z ekipą Kennego. Ten, co było w pierwszym materiale.
Ana Rivera i jej niewydarzony kumpel. Myślicie, że dacie radę, Speed Boys?
Kenny? Hej, Daryl.
Elo.
Ta, pokażemy wam, jak się jeździ. Zaczekam na was na mecie.
Tak ładnie. Genialny jest ten początek wyścigu. Kuźwa.
Tak jak już przypomnę wam jeszcze, w prawym górnym rogu jest ankieta odnośnie tego, który samochód kupić. Ten, który, z tych, których powiedziałem, że są do wyboru. Nie, skręcaj, kuźwa, nie w tą stronę. Tak, RS jeszcze siedzi w tle. Czy kto jest ze mną? Daryl, ojoj. No wypadł gostek. Ona jest jako pierwsza. My teammate is first. Czy, o ile mogę tak to ująć? Ale gostek ma jakieś dziwne auto. Bo to nie jest Bawara, przynajmniej tak. Czemu gostek... Nie mogę gostka dogonić, what the fuck? A nie mam aż tak trudnej gry ustawionej. A nie aż takiej łatwej. W skrócie normalny. <laughs> W skrócie mam normalny ustawiony poziom trudności. Więc nie mam pojęcia, dlaczego gościu tak mi zwiał. Anna jest przede mną, a Kenny? Kenny jest prawie 200 metrów ode mnie. Cholera. Oszukista jeden.
Robi się gorąco. Znudził mi się asfalt. Spróbujmy czegoś innego. Nie ma to jak morska bryza.
Nie ma to jak morska bryza. Kenny? Chłopak Barbie. O. Nie wiem, skąd ja to pamiętam. A wiem już skąd. Moja siostra się kiedyś tym bawiła. No, wypadł tą Bawarą. Cywilu. Ej no, Daryl jeszcze mnie uprzedził. Kuźwa, no.
Widzę cię.
Widzę cię! Ja ciebie też widzę na mapie.
Ło! Nie poznasz tego miasta, póki nie zobaczysz jego brudnej strony.
Kurde. Kurde, Kenny ma... Ej no, gdzie to jest? Wyścig. Faktycznie jest zmieniona mapa co chwila.
To dla ciebie, co?
I sypiacie, tak jak lubisz.
Kuźwa, no. To jak tylko do dupy trasa.
Zwycięstwo dla króla Kennego!
Było tak blisko. Gdybyś miał jeszcze jedną szansę, na pewno byś wygrał.
Nie udało mi się tej misji wykonać, także znowu zrobię cięcie i spróbujmy jeszcze raz.
Okej, jestem po przerwie. Jak widać, pozostało 500 metrów. Kenny jest jako ostatni. I 3, 2, 1.
Bum! Udało ci się zapisać złotymi zgłoskami? Chyba straciłam reflektor na zakręcie.
Co walnęłaś?
Nie wiem, jakiś kosz na śmieci.
Teraz to już śmieci, nie? Hej, czy to nie twój...
O, rzesz! Nie, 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 nie. Co się stało?
Obudźcie zespół, jest uciekinier.
Rozumiem. Szlak!
Ty! Odejdź od wozu. Dowód, już. Rivera, ha? Twój pojazd?
Tak. Problem, panie władzo?
Zależy. Mamy bardzo dużo zgłoszeń o podobnym pojeździe. Nielegalnie wykorzystywanym. Patrz do przodu! Co znaczy, że mam prawo go zarekwirować. Gdzie byliście?
My tylko tutaj, my się...
My, ty, my, ty, tu, my, ty, ty, my. Ty, dowodzik! Przygłup. Fajne imię. Masz auto?
Tak, mam.
Tak, panie władzo! Gdzie jest?
Stoi tam.
Ładny. Chyba zabrałem nie ten.
Shaw, jesteś już w drodze?
Już jadę! Kluczyki.
Dlaczego kluczyki?
Kluczyki! Chcesz go mieć? Masz 10 dni. Lub kasacja. Chyba 10. <laughs> Może mniej. Szerokości.
Nie. Chcę tylko do domu.
No tak, gliniarz szmata jedna. No, nie spodziewałem się, tak szczerze powiedziawszy, że to się tak potoczy. No i widzę, że ciekawie się zapowiada akcja w tej misji. Misji z Aną.
Odezwę się później. Dzięki za podwózkę.
I to też dziwne, że zabrał jej auto, a nie moje. Także... Zero expo dostałem? Za co? Że dlaczego zero?
Kiedy już się wydawało, że problem ulicznych wyścigów jest pod kontrolą, wczoraj w nocy grupa kierowców opanowała ulicę, wyrządzając szkody na tysiące dolarów. Wiele osób obawia się tego, co będzie dalej.
To tylko pokazuje, jak bardzo mój oddział jest potrzebny. Bardziej niż kiedykolwiek. To było zupełnie niedopuszczalne. I obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby to się już nigdy więcej nie powtórzyło.
Wiesz? To wygląda jak robota kogoś, kto chce zwrócić uwagę.
Ech, to nic takiego. Nie tęsknisz?
Nie. Podasz mi to?
Anna cię chwaliła. Odszedł mistrz na miarę ligi.
Ona tego jeszcze nie widzi, ale ja też nie widziałem. Ale są konsekwencje. Większe niż strata ekipy. Ale po tym wczorajszym jestem w szoku, że nie przyszła się chwalić.
Ta, była zmęczona.
Tak. Jeśli masz czas, mam coś dla ciebie. Stary kumpel męczy mi dupę. Chcę wiedzieć, co potrafisz. Ma wejścia. To może ci się opłacić.
Obczaję to. Dzięki.
Dobra, luz.
Więc tak się prezentuje ten materiał. Nie spodziewałem się, tak szczerze powiedziawszy, tego, jak się wyścig, znaczy jak się kariera rozpocznie. Jak się rozpocznie, to jak się rozwinie sytuację, że tak to ujmę. No i widzę, że to się kroi coś grubszego. Tak zapisane, że tak rano, nieważne. Także w tym materiale to było na tyle. Także jeśli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie, no i cześć!